Hej kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do mojego filmiku dzisiejszego, w którym będzie mowa o produktach do włosów, o produktach, które uwielbiam, o produktach, które jak tylko mi się skończy dane opakowanie, to kupuję kolejne, nie patrząc, czy jest coś nowego nawet i na których wiem, że mogę polegać. Także cóż, zrobiłam już taki film o kosmetykach do pielęgnacji twarzy i ciała i o kosmetykach kolorowych, oko takich, wiecie, po prostu do malowania się. Także jeżeli jesteście ciekawe i ciekawi, to oczywiście zapraszam też do dalszych filmików. Dzisiaj tamtych filmików, Boże, plątam się, dzisiaj będzie o włosach. To tak może na wstępie kilka słów o moich włosach, bo tak, żebyście mieli pogląd, ogląd na tą sytuację. Yy, I cóż, moje włosy. Najpierw moja skóra głowy jest przetłuszczająca się, więc mam skłonność do oklapiochy u nasady i do szybkiego przetłuszczania się włosów. Lubię dużą objętość włosów, muszę dbać o to, żeby ten skalp właśnie mi się nie przetłuszczał. Jeśli chodzi o same włosy, są poddawane koloryzacji, rozjaśnianiu, suszenia suszarką, prostownica, lokówka, wszystko, czego robić nie powinnam, ale po prostu muszę, bo mają taką strukturę, że trzeba im troszeczkę pomóc, żeby wyglądały, wyglądały wyjściowo. Także to jest to. Jest to. No i cóż, przejdźmy może do produktów do włosów. Zaczynając właśnie od tej suchej skóry głowy, włosów wkurzającej, to suchej, nie właśnie nie suchej, tylko właśnie tłustej. Chciałabym zacząć od mojego suchego szamponu Batiste, o którym mówiłam tysiąc miliardów tysięcy razy. To jest akurat kolor Medium and Brunette, to jest ten szampon, that is the one, po prostu to jest ten jeden i jedyny. Cóż, pozostawia osad na włosach, natomiast jest to osad, może ja Wam zaprezentuję w takim kolorze. Yy, oczywiście jak to się rozblenduje i tak dalej, <clears throat> ten kolor jest szarawy, taki jasna, jasna, przyjemna szarość. Oczywiście jest to pudrowe wykończenie, co sprzyja temu, żeby moje włosy przetłuszczały się mniej, ale również temu, żeby mój odrost nie był zrudziały. Jak widzicie, po zaschnięciu ten kolor jest taki popielato-szarawy, więc jeżeli macie problem z żółtymi odrostami albo z żółciejącymi włosami, to ten kolor Wam po prostu zrównoważy to wszystko. Czyli ja to traktuję jak taki, taka pomoc w kolorze włosów i pomoc przy przetłuszczaniu się włosów, plus jeszcze fajnie pachnie tak czekoladowo lekko, plus nadaje fajną strukturę, bo ja nie lubię takich bardzo lejących się włosów, dzisiaj takie trochę mam, ale wolę takie ogólnie, jak są takie bardziej messy i trochę jakby niezadbane niby i tak dalej, i tak dalej. Także to jest mój święty graal, buteleczka sprayowa numer osiemdziesiąt dziewięć najprawdopodobniej. Są jeszcze kolory dla włosów ciemnych i to jest taki bardzo prawie czarny kolor. Jeszcze jest dla blondynek, ale ten dla blondynek jest taki żółtawy. Więc jeżeli macie ciepły odcień włosów, albo jeżeli macie rude włosy, to pewnie Wam będzie pasował i Wam to ociepli. Natomiast to dla mnie that's the one po prostu. Nie zdradzę go nigdy. Kolejna rzecz, to jest rzecz też sprayu, czyli szampon, znaczy spray L'Oreal Studio Tex Texturizing, coś tam, coś tam. Po prostu to jest spray teksturyzujący firmy L'Oreal. Świetnie pachnie.
Świetnie pachnie, tak, naprawdę fajnie pachnie, tak słodko, dobrze mi się jakoś kojarzy. Yy, używałam go w pierwszych filmikach na YouTube, więc mi się dobrze kojarzy i w ogóle mi wszystko przypomina. To jest prawdopodobnie moja trzecia butelka, dostępna w Bootsie na pewno i w innych miejscach. Yy, I nadaje po prostu strukturę włosom. Jeżeli macie włosy lejące się, płaskie, a chcecie takie większą objętość albo bardziej takie pozbijane, wiecie, włosy. Akurat dzisiaj go nie mam na włosach, ale bardzo często go używam i bardzo, bardzo go lubię. Używałam go w tutorialu chyba e, takim, gdzie pokazywałam, jak ja prostuję włosy i jak osiągnąć takie moje siano, e, które mam zazwyczaj na głowie, więc może podlinkuję tutaj ten filmik. Ale to jest produkt, który bardzo lubię, bardzo fajny spray teksturyzujący w bardzo rozsądnej, e, rozsądnej cenie. E, później może przejdźmy sobie jeszcze do koloru, jak już mówiłam o Batiste. E, to jest płukanka do włosów firma Delia Cameleo. To jest akurat srebrna, czasem mam fioletową e, i jakby na tych dwóch kolorach bazuję. Po prostu między farbowaniami włosów, albo kiedy czuję, że moje włosy są po prostu za żółte, to robię sobie taką płukankę. Dokładnie tak jak tu jest napisane, na dwa litry wody, jedna trzecia nakrętki, wiadomo, to zależy, jaki chcecie efekt uzyskać, natomiast to jest strasznie intensywne, możecie sobie poplamić coś w łazience i będzie ciężko to zmyć. Nie dawać tego bezpośrednio, broń Boże, za włosy, bo będziecie po prostu miały fioletowe bądź szare włosy. Natomiast bardzo delikatnie, bardzo małą ilość rozcieńczyć dużą ilością wody i po prostu płuczę te włosy do ostatniego płukania, jakby płukania. Nie nawilża to włosów, oczywiście Wam to troszeczkę wysuszy być może, nie wiem, ale ratuje, ratuje między po prostu kolor, koloryzacją włosów. Lepiej sobie wypłukać niż niszczyć koloryzowaniem za, za częstym. Także taki produkt jak, nie wiem, nie wiem, setna buteleczka, odkąd zaczęłam mieć włosy farbowane w ogóle ogólnie. E, dobra, teraz jeszcze może przejdźmy sobie do stylizacji, wciąż w temacie stylizacji jakby. To jest spray L'Oreal Hot and Smooth, e, po prostu spray, który ma nam chronić przed, prost-, przed ciepłem prostownicy, lokówki i tak dalej, i tak dalej. Ja te spray używałam tysiące przeróżnych. Ten jest bardzo fajny, bo fajnie pachnie, nie obciąża za bardzo włosów, nadaje im, no bardzo fajnie pachną te produkty, znowu jakieś wspomnienia z liceum. Nadaje im bardzo, bardzo fajny połysk. To niby ma utrzymywać nam prostość przez trzy dni. Na moich włosach oczywiście tego nie robi, ale też znowu korzystna cena, pewnie z trzecia buteleczka. A czy to nie jest taki produkt, że tylko ten kupuję. Czasami kupuję z Tresemmé, czasami jeszcze jakieś tam inne, zależy co mi się trafi, ale to jest naprawdę fajny produkt i wiem, że nim mogę polecać. Po prostu chroni moje włosy przed ciepłem i pomaga im się nie puszyć. Dobra, przejdźmy może do mycia. Co to jest? Tak, zawieruszył się tu płyn do higieny intymnej fas, facel, faciel, fas, facele, nie wiem, bo to niemieckie. To jest k-, płyn do higieny intymnej marki Rossmann po prostu. I ja to podpatrzyłam gdzieś na blogach takich włosomaniaczek, tych wszystkich dziewczyn. I bardzo wiele z nich używa tego płynu do higieny intymnej jako szamponu do włosów, bardzo delikatnego, bez, bez, bez S L S-ów. Bardzo lubiłam używać to, kiedy często olejowałam włosy, bo jakby to delikatnie nam oczyści właśnie włosy i skórę głowy, nie poz-, nie jakby nie, nie czyszcząc ją z tych wszystkich dobrocennych rzeczy, które oleje jakby pozostawiają nam na włosach i na skórze głowy. To jest jakimś wyciągiem chyba z awokado, Mm, jakieś delikatne P H, bla bla bla. Bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Często tego używam właśnie jako szamponu. E, potem muszę nałożyć dobrą odżywkę, e, ale wiem, że to jest delikatne, naturalne, też nie, nie zjewam tak szybko koloru włosów. Jeżeli tak jak mówię, olejujecie sobie włosy, to jest fajna rzecz, żeby delikatnie zmyć, bez S L S-ów. Spoko, może, może moja piąta buteleczka, jedyny minus to jest też, że to nie jest, nie, nie, że to jest niedostępne w U K, więc muszę sobie z Polski to czasem wysyłać, ale pewnie to około piątki, szóstki kosztuje, więc jak jesteście w Polsce, bardzo fajna rzecz do używania zamiast waszego regularnego szamponu i też możecie tego użyć do innych celów. No i ostatnie rzeczy, czyli odżywki. Pierwsza taka bazowa odżywka to jest ta Garnier Ultimate Blends z awokado, z olejem awokado i masłem shea, shea. Bardzo fajnie pachnie. To jest to taki, to takie, to takie, to takie żółte, bardzo bogata konsystencja, taka właśnie oleista. Moje włosy lubią się z tą maseczką, właśnie bardzo często jej używam znowu, jak olejuję włosy, to jakby pod koniec olejowania nakładam ją na włosy, zostawiam też na jakiś dłuższy czas i po prostu lepiej mi się te olejki wtedy zmywają, bo one jakoś tam emulgują z tą maseczką, czy jakieś inne słowo chemiczne, którego nie znam i używam bez sensu, wybaczcie. No ale to jest ogólnie maska, a czy y, odżywka dla suchych włosów, y, bardzo suchych, bardzo zniszczonych, więc to tylko od połowy albo na same końce, bo sam skalp Wam bardzo, e, bardzo obciąży, ale jeżeli macie właśnie niesforne, lekko kręcone włosy, to jest bardzo fajna odżywka, ogólnie znana w blogosferze, także myślę, że wiele z Was, wie, Was już o niej słyszało. Teraz y, rzecz dosyć droga, y, ale absolutnie święty graal, must have, zawsze go będę miała. To jest Joico K-Pak Rekonstruktor, czyli to jest jakby taka terapia do włosów, to nie jest tyle maska, nie odżywka, tylko taka terapia do włosów, która ma teoretycznie rekonstruować strukturę naszych włosów. Polecił mi ją fryzjer, oczywiście chcąc mi ją sprzedać w jakiejś dzikiej cenie w salonie fryzjerskim, <laughs> ja wtedy tego nie kupiłam, po prostu <laughs> jak to ja, ale dorwałam gdzieś to chyba na eBayu albo na Allegro, w dziesięć razy taniej oczywiście i rzeczywiście ten produkt jest ra-, no, zarąbisty jest. Pachnie jak pina colada, ha, cudownie, aż bym się napiła. Strukturę ma wielce nieprzyjemną, taką glupi, tak właśnie widzicie, jak mi to zjeżdża, jak ślimak. Ym, taka konsystencja trochę jak mleko kwaszone. To nie jest jednolita emulsja, wiecie, to jest takie, o, to jest takie, no naprawdę nie wygląda to przyjemnie. <laughs> Natomiast pachnie to fajnie, yy, i robi cuda z włosami. Yy, zostawiam to na pięć do dziesięciu minut. Chyba tego nie powinnam wcierać w ręce, nie wiem. Zostawiam to na pięć do dziesięć minut, yy, zmywam. Potem bardzo ważne, żeby po tym rekonstruktorze nałożyć coś, y, nawilżającego na włosy, jakąś odżywkę jeszcze i potem dopiero całkiem sp-, spłukać. Czyli ja potem nakładam jakąś maskę albo coś takiego, y, potem spłukuję i włosy są wspaniałe. Teraz używałam tego, dlatego mam takie błyszczące włosy, ale naprawdę ratuje, wła-, zwłaszcza włosy rozjaśniane, y, po jakichś takich, y, wiecie, zabiegach różnych albo właśnie po prostowaniach, kręceniach. Naprawdę niby, nie wiem, czy to odbudowuje strukturę włosa, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, ale na pewno sprawia, że włosy są dużo fajniejsze. Naprawdę mi je ratuje. Myślę, patrzę, czy tutaj jest coś, y, jeszcze ważnego, co powinnam Wam o tym powiedzieć. Skład jest bardzo długi.
Że, że z A H P H cztery i pół do pięć i pół, ma jakieś proteiny, które odbudowują strukturę włosów. No, zostawić na pięć minut i spłukać. Tyle tutaj jest napisane, jakiś Bio Advanced, jakieś coś tam, coś tam high-tech. Natomiast rzecz rewelacyjna, jeżeli na-, naprawdę macie rozjaśniane włosy, zniszczone, to zainwest-, zainwestujcie w to, albo w takie małe opakowanka są też czasami dostępne na eBayu. E, naprawdę rewelacyjna sprawa, tylko pamiętajcie, żeby po spłukaniu tego nałożyć odżywkę, zostawić na parę minut, spłukać i dopiero wtedy jest ten pełny efekt, bo to tak jak ja mówiłam, to nam nie nawilża włosów, broń Boże, to po prostu odbudowuje strukturę, ale potem musimy jeszcze włosy sobie nawilżyć. I ja do tego nawilżenia oraz do innych wielu rzeczy używam tej wspaniałej oto maseczki ze Schwarzkopf B C Bonacure Hair Therapy. Y, to jest ta maseczka, o której już mówiłam miliard miliardów razy. Mówiłam, mm, najpierw kupiłam sobie tą małą objętość na Allegro, y, i była wspaniała, chyba ją kupiłam w grudniu czy coś takiego. Skończyła mi się, postanowiłam kupić, y, tą samą, ale w takiej dużej, dużej butli, mam tą dużą butlę i mówiłam Wam wtedy w haulu takim z zakupami z Polski, że ta, mm, y, ta sama maska, to jest dokładnie ta sama maska, ten sam produkt, ten sam skład, y, w tej dużej butli ma całkiem inny kolor, y, niż ta, y, w małym opakowaniu. Ta w tym małym opakowaniu, nie wiem, już nie widać, bo teraz sobie tutaj, o, ale tutaj widać na pokrywce, to był taki bardzo intensywny, złoty kolor z takimi po prostu drobinkami, z takim brokatem, że jak mieliśmy to na włosach, to mieliśmy takie brokatowe włosy. Natomiast to, co dostałam w tym dużym opakowaniu, to jest już taki kolor. Czyli widać tą różnicę. To jest taki bardziej, y, bardziej zgaszony, beżowy kolor. Są tam te drobiny, ale nie wiem, wydaje mi się, że sprzedawca mnie na Allegro, y, oszukał i więcej od niego nie kupię. Wiecie, nie dałam mu negatywa, no bo dałby mi negatywa, więc ten system ocen na Allegro jest idiotyczny. Ale, y, no ale nawet mimo to, jeżeli to jest rozcieńczony produkt, to i tak działa bardzo dobrze. Jest to najlepsza maseczka, y, najlepiej współgrająca o, z moimi włosami i z moimi potrzebami. Włosy po prostu po spłukaniu są delikatne, miękkie, pachnące, błyszczące. Teraz właśnie też miałam tą maskę i naprawdę mam takie mięciutkie włosy. Normalnie mam mięciutkich włosów, ja normalnie mam takie nieprzyjemne kędziory w dotyku, ale ta maseczka robi po prostu dobrze moim włosom i, y, tak jak mówię, po tym małym pakowaniu zakupiłam taką dużą butlę, używam jej, y, jak tylko czuję, że tego trzeba, czyli prawie zawsze. <laughs> Staram się też wykręcać inne produkty i, do, i staram się dostarczyć jakby różnorodnych rzeczy moim włosom, ale to jest taki must have. I co tutaj jest? Y, głęboko odbudowuje włosy od wewnątrz, odżywia je dzięki formule z cennym olejkiem arganowym, luksusowa, ble, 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 tak, shimmer. No i jest śliczna i się po prostu błyszczy. <laughs> Także tą Wam polecam, jeżeli macie też takie włosy niesforne, zniszczone, takie niemiłe w dotyku, to to je po prostu zmiękcza i sprawia, że są milusie. Te, to, te dwie rzeczy na raz to jest po prostu dla mnie duet idealny. To spłukuję, potem to zostawiam.
Mogę iść, po prostu mogę iść zdobywać świat. <laughs> Dobra, no i to chyba tyle z moich takich świętych włosowych grali. Oczywiście tych produktów do włosów używam jeszcze dwa miliardy tysięcy innych, ale to jest taka bazówka, na której wiem, wiem, że mogę polegać. Jeszcze taką rzeczą, którą zawsze kupuję, są farby Kolestone z Welli, której nie mam żadnej tutaj pod ręką, ale, ale po prostu tymi farbami od wielu, chyba od czterech, pięciu lat farbuję sobie włosy zawsze, zawsze prawie sama w domu, yy, i są świetne, mogę na nich polegać, ale też już znam po prostu paletę, wiem, jak z nimi pracować i przeszłam przez tysiące tubeczek tych farb, więc też mogę Wam polecić, jeżeli lubicie się bawić w takie rzeczy same oczywiście w domu, bo to wiem, że nie każdy takie rzeczy lubi. No, to już tyle. <laughs> Dziękuję Wam bardzo e, za oglądanie. Łapki w górę, jeżeli ten tylko filmik Wam się do czegoś przyda, jeżeli Wam się podobał i w ogóle, i w ogóle. No i cóż, proszę o komentarze, dajcie mi znać, jakie są Wasze takie święte grale, fajne, fajne produkty pielęgnacji włosów. Zawsze fajnie się czegoś nowego, fajnego dowiedzieć. Fajnie, fajnego, po prostu elokwencja. No i cóż, do zobaczenia znowu prawdopodobnie jutro bądź pojutrze, bo dodaję pięć razy w tygodniu, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Zapraszam na Face'a, Instagram i Snapchata również, wszystko zawsze podlinkowane pod filmem. Nazwy produktów też będą pod filmem, jak zawsze. No i cóż, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!